Jest to moment szczególny dla całej społeczności, ale również i dla uczniów. Bardzo prosimy, jeszcze zabrakło tylko. O właśnie, rzecz się dokonała.
Pragnę naprzód wyrazić słowa wdzięczności za to, co powstaje na terenie naszej tutaj społeczności. Piękne obiekty, pięknieje szkoła, pięknieją obiekty sportowe i przy tym wszystkim mają pięknieć ludzie, szczególnie ludzie młodzi, dzieci, młodzież. Żeby te osiągnięcia mogły być wielkie sportowe, musi być wielki i duch. Bez ducha nic nie osiągniemy. Jeżeli nie będzie właściwego ducha, to co łacińskie stare przysłowie mówi, mens sana in corpore sana. A więc ma być w zdrowym ciele, ma być zdrowy duch. Przy tej okazji pragnę też wyrazić wdzięczność władzom naszym miejscowym, dyrekcjom naszym o troskę, o zabieganie o to wszystko. Gdyby nie ich troska i nie zabieganie, pewnie by tego tu nie było. Dalej by były krzaki, pola. Wszyscy wiemy, mamy świadomość, że te wszystkie osiągnięcia, zasługi są przede wszystkim dzięki pomysłowości naszego gospodarza tego miejsca, czyli pana wójta Zdzisława. A wiemy, że niedługo zbliża się dzień patronalny, dzień imienin, dlatego chcielibyśmy złożyć przy tej okazji jak najlepsze życzenia. Dzisiaj potrzeba nam właśnie takich więcej społeczników. Potrzeba ludzi otwartego serca i umysłu. Potrzeba ludzi nie władzy, a służby. I to, kiedy patrzę na naszego wójta, to tak mi się wydaje, że ten człowiek nadaje się do władzy, bo on umie służyć. To błogosławieństwo niech spocznie na tym ludzie.
Z pewnością serce się raduje, jak nadchodzi taki dzień, taki moment, kiedy kończymy dzieło, kiedy oddajemy i świętujemy. W moim przypadku w kąciku gdzieś tam jest troszeczkę jakby żalu czy smutku, że ja w swojej młodości, czy kiedy byłem uczniem tej szkoły, nie mogłem po takich obiektach biegać.
Ja chciałbym, żeby obiekt służył przede wszystkim dzieciom, młodzieży, żeby no może jeszcze kiedyś Tutaj w wyniku tych treningów, gry, mielibyśmy następnych reprezentantów kraju. Może już nie na miarę mojego syna, ale może nawet. Także takie są oczekiwania, ale przede wszystkim, żeby mieli zagospodarowany czas wolny na co dzień i mieli go gdzie zagospodarowywać w sposób jak najbardziej kulturalny czy sportowy.
Z niecierpliwością czekaliśmy na to boisko. Jak przypuszczam, to dobrze będzie się grało, bardzo fajne.